Dzień dobry, szanowni państwo, witajcie w kolejnym, drugim już filmie z helikopterowego Dual Vision między mną a Burasem. Szanowni moi drodzy piękni, latamy dzisiaj na operacji Ognista Burza i jest to latanie zupełnie inne niż na tym Meatgrinderze na Manhattanie. E, będzie spokojniej, P O V też będzie bardziej, wiecie, wychillowany, będziecie w stanie nadążyć, mega fajna współpraca, bardzo, bardzo dużo komunikacji, więc zostańcie przez cały materiał, jeżeli lubicie oglądać dobre kino akcji. Natomiast, szanowni państwo, wiem, że te materiały z helikoptera nie cieszą się aż takim zainteresowaniem, no bo to helikopter, nie każdy lubi pojazdy, ale jeżeli przyjemnie się wam ogląda i chcecie więcej, to koniecznie ocencie materiał pozytywnie. Ja helką uwielbiam latać, dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć jakiś poradnik. Co do samego latania tutaj na tej mapie, bardziej przyjemne, więcej zależy od pilota, jest więcej pojazdów, no fajniej się lata. Natomiast ogólny feeling latania, a przede wszystkim taktyki, no a aktualnie jest to zepsute, ponieważ są bugi związane z namierzaniem soflamem. Pelotki mają zbugowane namierzanie ziemia-powietrze, gdzie praktycznie w ogóle nie da się uciec momentami. Nie ma w ogóle powiadomienia o tym, że coś w twoim kierunku leci. Nie działa totalnie radar w helikopterze, więc wiecie, to jest takie latanie troszkę po omacku niestety. R P G są bardzo, bardzo mocne, moim zdaniem zdecydowanie za mocne, latają za szybko, za celnie, zresztą no sam trafiam jety R P G-ami, więc coś jest na rzeczy. Jety potrafią w sekundę rozwalić helkę z powietrza, jeżeli oczywiście jest jet dobry. Niestety jest bardzo, bardzo mało dodatków i głębi na strzelcu, nie ma termowizji, nie ma powiększenia trzy razy, nie ma T V-ka, pilot nie ma żadnych E C M-ów, rakiety pilota są giga mocne na piechotę, nawet te najcięższe, teoretycznie najlepsze na pojazdy opancerzone. No także generalnie jest całkowite pomieszanie z poplątaniem. Jeżeli chcecie, abym wypowiedział się w tym temacie szerzej, zrobię to w jakimś poradniku. Jeżeli chcecie, dajcie znać w komentarzu. A teraz nie przedłużam, miłego oglądania. Widziałeś gdzieś jakiś pojazd?
Yy, między D a A od ich respa jest pelota.
Okej.
Na autostradzie.
Jedzie, widzę, widzę, widzę.
Jedzie w stronę Delty. Leci.
Dobra, muszę spieprzać, wiesz.
Dobra, zdjąłem ci tego Stingera.
Zdjąłeś Stingera?
I jednego tak, ale jest więcej.
Bo coś namierza, więc ja muszę cofnąć.
A pelota nadal żyje w tym samym miejscu.
A, Helka jest. Dobra, podjedziemy.
Co ta chyla robi? Dobra, się. Pelota jest pod nami. Jest na ogryzku. Na górze są. Tutaj się pokazuje.
Na górze?
Tak.
No dawaj ich tam. A, są. Jeden na spadochronie z prawej. I pelota.
To jest ta pelota. Aj, nie napiszę. Co ty? Widzicie?
<laughs> Ktoś mnie zabił. Żyjesz?
Tak, tak, tak.
Ty, ktoś mnie trafił chyba. Snajper może? Dobra, dawaj.
Jestem.
Nie wiem, co to było. Snajper mnie zabił, no. <laughs>
Widzę tego snajpera. Pięty. Na E czołg jest?
Na E?
Tak, ale już go nie ma.
Dobra. Dwa czołgi i helka w powietrzu.
Jednego czołga leci. Żona.
Dobra, ja na tą helkę. Helka jest z lewej. Na A, na dachach są dwóch gości. Helka się chyba rozwali zaraz.
Jednak się nie zmienił jeszcze. Ja tam trochę obiłem.
No, żyję dalej. No, podlecę tam teraz do niej.
O, jest na górze, mam leci. Padł.
Pelota od ich respa. I od... Yy, na silosach nas chyba, na tych najwyższych kominach namierzają.
Można sprawdzić to za chwilę.
Tak, tak, bo tam coś leciało, wiesz.
Gdzieś na C. O, tam oznaczony gościu.
Ja na lewo. To jest jakiś środek. Ale ginę, go trafiłem. Z E.
Pod nami, tak?
Jeszcze tam Seeker jest. Przed nas.
Na A był czołg.
Oj, dobra. A gdzie to leci do bazy? Yy, podleczyć, bo nas jet.
A sponsorem dzisiejszego materiału jest World of Tanks Heat. W World of Tanks Heat pole bitwy uległo zmianie. Heat to darmowa strzelanka pojazdów P V P pełna wybuchowej walki i nieprzerwanej akcji. Z bardziej poważnego wota przechodzimy do Heata, który ma troszkę luźniejsze podejście do czołgów. No i przede wszystkim elitarni agenci odpowiedzą na wezwanie. World of Tanks Heat to wybuchowe mecze dziesięć na dziesięć, szybka, oparta na zdolnościach walka pojazdów. Łączcie swoje zdolności i dominujcie w pełnych adrenaliny bitwach w takich trybach jak podbój, dominacja czy też potwierdzenie zniszczenia. Do tego wybieraj spośród wielu agentów z unikalnymi rolami na polu bitwy oraz ścieżkami rozwoju. Twój czołg to coś więcej niż stal i siła ognia, to instrument ukształtowany przez twoje decyzje. Zerknij w opis do tego filmu w link, aby dodać grę do listy życzeń.
Dobra, leci w nią.
O, widzę czołguś. O, Soflam nas namierza, widziałeś? Z prawej strony jest Soflam. Od Helki. Nie od Helki, tylko od y, tego tutaj. O kurwa! O kurwa!
O, już nie zdążyłem.
Nie, wiesz co, laga dostałem. O.
O, fajnie, że ta pelotka robi coś.
Helka. A, tam nasz heli.
O, co się rozbi...
A mi się coś buguje i mi pokazuje, że mam pięć rakiet. A powinienem mieć cztery. He Helka druga.
Bo masz pójść setup. Bo ja wybiłem jako pilot. To nie jest po prostu, bo to jest to, że masz setup.
A no, pusta już. Dobra, czołg. Na D.
Widzę, leci. Tam też jest za nim pelota chyba.
Dwa nawet.
A nie, to jest ta lawka.
Co zaznaczałeś? Pelotkę?
Yy, tą lawkę, co jest na delcie.
Dobra.
Ale już padła.
Nie wiem skąd leci.
To było jakoś chyba z okolic E. E, delta jakoś tak.
A na B coś?
Patrzę, ale to tam
Na środku leci, jedzie czołg, ale coś mnie od razu namierza.
z delty.
Dobra.
Jet za nami?
Jet z lewej. Dawaj tego jeta. Ale nas jebaniec chce
Dostał mocno.
ściągnąć. Na środku.
Widzę, leci w niego. Nie wiem, czy poleciała moja rakieta.
Zielone miał. Pod nami, pod nami to gówno takie automatyczne.
A, tylko ja dużo nie robię, super.
Dobra.
To jest jako pojazd. To też jest trochę głupota. Bo tam łeb wystaje, a obrażenie dostaje.
Weź nas pospawaj chwilkę.
Już.
Na górce podobno jest jakiś... Ktoś tam siedzi na górce.
Można zobaczyć to.
To A patrzy na nas.
Helka, helka.
Tam, tam już na tej górze. Nie wiem, głupota, że tutaj nasi nie mogą wyjść.
Jest, jest, dawaj, dawaj. No, to też jest głupie, nie?
To jest rec.
Helka.
Gra za nami. Trzymaj nad nim. Jest pięta.
Pod nami czołg. Został.
Ode mnie też. Jest na blisko. No, teraz nam załapał.
Czołg.
C. Mierza, leci.
Nie wiem, czy na górce nas coś nie namierza?
Można sprawdzić. To jest chwila.
Helka. Ale to transportowa.
Ten czołg na delcie można.
Pod nami, pod nami.
No tam są dwa czołgi. Plus jeden czołg jest pod górką. Dużo.
Wsiadaj, wsiadaj, Helka. O.
Vega? Serio?
Pod nami był, patrz, dwójka była pod nami zaraz.
No, widzę, widzę.
<laughs> Dobra, bardzo dużo nam tu zabrali. Chodźmy się skupmy na tym C i na E na razie.
A jest czołg. Leci. Nie włączył go.
C, dwóch z lewej.
Nie.
Czołg, B. I Helka.
Tam się leci.
<laughs> Jeszcze tam. Ty helikopter ściągnąłeś też? Czy, czy jak?
Tak, helikopter też.
O.
Czy tam pokaż, bo jest namierzony.
Goodbye. Dobra.
Tak to
No nie naprawiło nas.
No, zbugowałem, ale dobra, teraz.
O, teraz naprawiam. Dobra.
No, e, tam czołg I sofa znowu. T N T.
Dostaniemy chyba. Dostaniemy. Może przeżyjemy, jeśli to igła.
Leć tu, leć tu, leć tu.
Chodźmy na tą górkę. Co trafiłeś?
Nie wiem, coś tam popatrzyłem. Jest? Lecimy.
Helka.
No ta, ale lecimy, pakiet coś. Został.
Dobra, dawaj, da.
Jest tak zepsute to.
Czołg na środku.
Wiem skąd Stinger. Ty. Ta Heli jeszcze biedak. Puścił flary, jeszcze spróbował się schować tam za beczkami. A i tak dostał.
A nasze, dobra, zrobimy nalocik na D.
Dobra, rozwalamy. Ta piechota jeszcze wskoczyła z niego.
Na E coś będzie. Dużo pewnie na E. Jest czołg na E.
Leć tu. Mamy dwa czołgi znowu.
Ten bliżej naszego respa.
Żyje.
Dobra, zbiłeś tego
Chyba tak, ale czołg jeszcze żyje.
Stingera.
Nie, jakiś zapał własny. Leci.
Na wzgórzu z lewej strony przy D piechota.
Okej.
To był on, czy nie?
Yy, nie, Stinger z respa leciał. Albo od peloty, która jest tam przy respie.
Dobra, Helka. Nie zrobimy nic głupiego.
Jeszcze masz czas. Leć w niego. Ten czołg. Dawaj go starana. Skilla latania.
Ładnie, siedemdziesiąt na takiej mapie.
Nie no, bardzo dobrze.
<laughs> Ja się... siedemdziesiąt asyst. Fajnie, że pilot też coś dostaje jednak.